Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kinga, nie będziemy dużo rozmawiać o tych mistrzostwach, bo pewnie sama stwierdzisz, że, że dużo tutaj nie ma tematów do poruszania. Mnie ciekawi bardziej cała droga do Oberstdorfu. Jak wyglądały te przygotowania, bo my rzadko was widzimy, rzadko jesteśmy na zawodach, patrzymy na tabelki, nie ma metrów, ale, ale to zawsze jest jakaś droga. Powiedz, co działo się wiosną, latem, jesienią, bo zimą to widzimy mniej więcej.
Znaczy w lecie jeszcze było dobrze do Frensztatu, gdzie też zrobiłam bardzo dobry wynik. Później się troszkę pogubiłam, była Planica, Ramsau i tam e, też testowaliśmy sprzęt. Myślę, że wtedy się zdążyłam pogubić i potem już psychicznie byłam troszkę przed zimą, e, nie potrafiłam się nastawić dobrze na zimę.
Cała ta sytuacja pandemiczna dała ci się we znaki?
Wcześniej myślałam, że nie, ale teraz właśnie widzę, że tak, bo wszystkie właśnie wyjścia z bliskimi i tak dalej to było bardzo mocno ograniczone. E, I myślę, że właśnie taka monotonia i że wpadło się w taki wir e, tych treningów, to, to tak wszystko miało taki wpływ.
Za nami chyba trener Marcin nadjechał, także problemy nadciągają. Żartujemy oczywiście. Yy, mówisz o tym, że, że, że gdzieś to w głowie się działo wszystko podczas przygotowań, że wpadłaś w taką troszkę monotonię. Jak ta droga psychologiczna wyglądała? To była praca z psychologiem sportowym?
Tak, cały czas pracuję z Mikeszem. E, kurczę, może nie do końca monotonia, bo z treningu na trening starałam się e, wprowadzać nowe rzeczy i nad wszystkim pracować, ale po prostu nie było efektów i myślę, że to, że przychodziłam każdego dnia na nowo zmotywowana na trening, a nie dawało to efektów, to myślę, że to mnie tak wszystko przyłamało.
To były najtrudniejsze przygotowania do zimy, bo, bo o zimę nie pytam samą. Chodzi o ten okres, drugi sezon z Łukaszem Kruczkiem. Dużo było tych zmian, dużo kombinacji sprzętowych.
Znaczy próbowaliśmy też buty kilka razy, próbowaliśmy narty, e, też wkładki próbowaliśmy, bo też zaszły zmiany, które trzeba było wprowadzić. E, no i tak no, najcięższy taki sezon.
Pozdrawiamy trenerza, Marcinie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, to jest dobry duch zespołu. Niezmiennie od lat. No właśnie o ten duch zespołu zapytam. Cały czas mówimy o trenerach, trener Łukasz, trener Marcin, ale jest też z wami fizjoterapeutka Paulina Węgrzyn-Gębuś. Ja widziałem takie zdjęcia fajne tutaj z Oberstdorfu. Ważne, że jest kobieta w sztabie też, bo mało jest kobiet w skokach.
Tak, to jest bardzo ważne, że jest z nami, też inaczej nas rozumie, inaczej do nas podchodzi. E, dla mnie to też osobiście przyjaciel w życiu osobistym, więc e, naprawdę du- daje duże wsparcie.
No właśnie, bo to też nie jest chyba tylko tak, że, że fizjoterapeutka, tylko przyjaźń. Widać między wami dobrą relację i, i tak się zastanawiam, czy gdyby były trenerki skoków, czy gdyby były panie psycholog, fizjoterapeutki, te relacje byłyby zupełnie inne? Jest taki mur między, między męską myślą szkoleniową, a, a tym, co, co panie ewentualnie mogłyby przynieść?
Hmm. No ciężko powiedzieć. W Niemczech już jest właśnie taka trenerka dosyć e, znana, która ma właśnie dziewczyny z sukcesami. E, rozumiemy się inaczej, ale myślę, że nad nami po prostu trzeba mieć twardą rękę po prostu.
Uderzyć pięścią w stół czasami.
Tak, dokładnie.
A dlaczego tak jest?
Że myślę, że to jest od początku też męski sport i mężczyźni zupełnie inaczej podchodzą do takich sportów ekstremalnych. I właśnie to jest najważniejsze, żeby była taka osoba, która e, będzie autorytetem.
Skoki to sport męski, uważasz nadal po, po dziesięciu latach Pucharu Świata Kobiet?
Nadal, bo <laughs> nadal nie mamy z nimi po prostu szans.
Ale chyba tak zawsze będzie, bo konkurowanie z mężczyznami to, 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 to nie o to chodzi. To raczej chodzi o to, żeby równać do, do swojej płci.
No tak, to jest prawda, tylko że jednak z tym poziomem, na przykład gdzie my się kwalifikujemy czy coś, to oni mają niesamowicie wysoki i jeszcze potrzeba troszkę lat, żeby to wszystko się tak rozwinęło i było takie widowiskowe jak skoki męskie.
A ty oglądasz skoki kobiet w wolnym czasie, jeżeli, jeżeli masz sobie okazję odwinąć jakiś konkurs albo powspominać, czy raczej te męskie wybierasz? Pytam, bo, bo Nicole powiedziała, że ona woli męskie oglądać skoki.
Ona chyba w ogóle nie ogląda, <laughs> bo mi mówiła, że nie ogląda. Nie no, e, jeżeli robię sobie analizę, to faktycznie porównuję się do dziewczyn, bo u nas troszkę technika wygląda inaczej. Używamy więcej techniki, a mężczyźni mają więcej w nogach, więc oni troszkę inaczej e, to rozkładają, ale no jest tak, że jednak jak oglądam męskie skoki, to znajduję w tym większą motywację.
Słyszymy takie komentarze, dziewczynki muszą zrobić to, zachowują się tak. I ja tak sobie pomyślałem wczoraj, wy jesteście kobietami dorosłymi już, wy nie jesteście dziewczynkami. Gdzieś, gdzieś ten moment, kiedy wskakiwałyście na, na skocznie normalne, na skocznie duże, to już jest przeszłość.
No tak, jesteśmy kobietami i no, co mogę powiedzieć?
Uważasz, że tych emocji jest zawsze więcej wśród kobiet, czy to jest po prostu taka specyfika danej osoby, danej grupy, czy, czy, czy jak to wygląda?
Znaczy myślę, że kobiety mają w sobie dużo więcej generalnie emocji. A moim zdaniem to trochę na złe wychodzi. Nawet nie trochę, tylko bardzo. I tak was widać. <laughs>
No i zobacz, kradną, kradną sprzęt bez pytania, no.
No to Polacy, no.
Wodę jeszcze, jak tak, tak po polsku wodę wzięła i zabrała i poszła, no.
Nie widać mnie.
<laughs> Dobrze, wracamy, wracamy. Yy, bo, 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 bo gdzieś mi na przykład osobiście takie generalizowanie się nie podoba, że a, kobiecy sport to zawsze tylko łzy, emocje i nic więcej. No ale to też chyba od osoby zależy.
Tak, to jest... No wiadomo, że to też od osoby zależy. Mamy też więcej hormonów, no to wiadomo, że bardziej przeżywamy wszystko. Aczkolwiek ja bym wolała właśnie być tak jak mężczyźni, czasami po prostu walnąć gdzieś, czy coś się wyżyć i na drugi dzień być w super ekstra formie, a tutaj to jednak dziewczyny tak dużo przeżywają, ale myślę, że to jest kwestia czasu i, i psychiki, żeby sobie tak właśnie świetnie wyrobić.
Tak, wracam do czasów szkolnych. Nie było to tak dawno <laughs> temu, wbrew pozorom. Yy, to, to mówiło się czasami, że, że są takie, takie chłopczyce, co to raczej z kolegami trzymają, wolą towarzystwo kolegów niż koleżanek. Ty do jakiej grupy należałaś?
Ja właśnie byłam do, do tych chłopczyc. <laughs> Trenowałam z chłopcami, trzymałam się właśnie więcej z chłopcami, bo zupełnie inna atmosfera panuje.
Dokąd się skrada, Nicole?
Ty powiedziałeś, że ty oglądasz skoki męskie, a nigdy nie oglądasz. Co tu kłamiesz?
Będziemy, będziemy to wyjaśniać, będziemy to wyjaśniać.
Ja, ja.
No właśnie, bo Nicole to powiedziała w wywiadzie i ja muszę tutaj... Za chwilkę, za chwilkę poprosimy do studia Skijumping. Eee, ja muszę tutaj pewne porachunki, pewne porachunki wyrównać, Kinga. Tak po prawdzie, z czego wynika to, że, że do strefy mieszanej, do Mixzona nie, nie chciałaś przychodzić, bo to była na pewno twoja decyzja.
Eee, tak, to była moja decyzja. Po prostu byłam na siebie zła i też nie chciałam w emocjach czegoś e, powiedzieć, bo, bo wolę, jak te jednak emocje ze mnie zejdą. Mm, chciałam też jak najszybciej wrócić do szatni i po prostu się zresetować i od nowa z zadaniami i wiedzieć, co mam robić. I też byłam taka bardzo nakręcona.
Jak się odkręcić, bo, bo tak zamieniliśmy słowo po dzisiejszym konkursie, to, to tak żartowałem, że te narty to chyba z busa wylecą na autostradzie, jak będziecie <laughs> wracać do Polski.
Hmm. Ja myślę, że potrzebuję teraz chwilę pobyć sama, wrócić do domu, odciąć się od skoków i zresetować po prostu głowę.
A co powiedziałabyś wszystkim, którzy, którzy po tylu latach dalej mówią, a kobiety się nie nadają do tego sportu?
A Jeszcze zobaczycie. <laughs>